ChatGPT. Znacie to narzędzie? To super narzędzie, które może pomóc młodym autorom w tworzeniu projektów obywatelskich na wiele różnych sposobów. Jest to sztuczna inteligencja, z którą można porozmawiać, zadawać pytania i prosić o pomoc w pisaniu czy rozwijaniu pomysłów. A co najlepsze, w podstawowej wersji jest darmowa. Jak możesz wykorzystać ChatGPT w pisaniu projektu? Zbieranie pomysłów. Masz pomysł na projekt, ale nie wiesz, od czego zacząć? Możesz opowiedzieć ChatGPT o swojej idei, a ono pomoże Ci rozwinąć pomysły i zainspiruje do dalszych działań. Możesz zapytać, jakie problemy warto rozwiązać w swojej społeczności, albo poprosić o przykłady podobnych projektów. Pisanie wniosków i opisów. Pisanie wniosku do budżetu obywatelskiego może być trudne, szczególnie gdy trzeba jasno przedstawić swój pomysł. ChatGPT pomoże Ci stworzyć czytelny i logiczny tekst. Możesz poprosić o pomoc w pisaniu krótkich opisów, podsumowań czy nawet dłuższych sekcji. Poprawianie tekstów. Masz już gotowy tekst, ale nie jesteś pewien, czy jest dobrze napisany? ChatGPT może sprawdzić Twoje zdania, zasugerować lepsze sformułowania albo poprawić błędy. To świetny sposób, żeby Twój projekt wyglądał profesjonalnie.
Planowanie struktury projektu.
Nie wiesz, jak podzielić projekt na sekcje? ChatGPT może pomóc Ci stworzyć strukturę od opisu problemu przez cele, aż po budżet i harmonogram. Dzięki temu Twoja praca będzie lepiej zorganizowana i łatwiejsza.
KreatywneRozwiązania do zrozumienia.
Jeśli masz problem z wymyśleniem konkretnego rozwiązania, możesz poprosić ChatGPT o pomoc w burzy mózgów. Sztuczna inteligencja może podpowiedzieć różne ciekawe pomysły, które pomogą Ci wymyślić coś wyjątkowego dla Twojej społeczności.
Przykłady zastosowania społeczności.
Piszesz projekt o poprawie bezpieczeństwa na ulicy. Możesz zapytać ChatGPT, jakie rozwiązania byłyby najlepsze, na przykład oświetlenie, sygnalizacja, kamery. A potem poprosić o pomoc w napisaniu wniosku, w którym jasno opiszesz te rozwiązania.
Dlaczego warto skorzystać? ChatGPT błyskawicznie odpowiada na Twoje pytania i pomaga w tworzeniu treści. Możesz z niego korzystać o każdej porze, kiedy tylko masz ochotę pisać lub pracować nad projektem. Podstawowa wersja jest darmowa, więc możesz go używać bez żadnych opłat. Canva to darmowe narzędzie online, które może pomóc autorom projektów obywatelskich na różnych etapach, od planowania po promocję. Oto jak możesz z niej skorzystać. Canva w promocji projektu. Plakaty i ulotki. Canva oferuje gotowe szablony do plakatów i ulotek, które możesz łatwo dostosować do swojego projektu. Dzięki nim będziesz mógł promować swoje działania w szkole, w mieście, w mediach społecznościowych. Możesz zaprojektować własne materiały reklamowe, które przyciągną uwagę i zachęcą ludzi do wspierania Twojej inicjatywy. Grafiki do social mediów. Canva to również świetne narzędzie do tworzenia grafik na Instagram, Facebook czy TikTok. Możesz szybko stworzyć posty i relacje, które będą promować Twój projekt, angażować społeczność i zdobywać więcej zwolenników. A przecież o to chodzi. Canva jest łatwa w obsłudze. Nawet jeśli nigdy nie projektowałeś grafik, Canva jest bardzo intuicyjna i prosta w obsłudze. Możesz wybrać spośród tysięcy darmowych szablonów i dostosować je do swoich potrzeb. Wersja podstawowa jest darmowa i daje dostęp do wielu narzędzi, które wystarczą do stworzenia świetnych materiałów promocyjnych.
Narzędzia Google, takie jak Google Documents, Google Sheets, Google Forms, są bardzo przydatne podczas pisania projektów, zwłaszcza jeśli pracujesz w zespole lub potrzebujesz uporządkować informacje. Są one darmowe, dostępne online i łatwe w użyciu, co czyni je idealnymi do tworzenia i zarządzania projektami.
Jak narzędzia Google obywatelskimi?
Mogą Ci pomóc dokumenty Google. To świetne miejsce do pisania i edytowania treści projektu. Możesz tworzyć wnioski, opisy problemów czy cele. Kilku autorów może pracować nad dokumentem jednocześnie, co ułatwia wspólne pisanie, komentowanie i nanoszenie poprawek w czasie rzeczywistym. Wszystko zapisuje się automatycznie w chmurze, więc nie musisz się martwić, że stracisz zarządzanie danymi.
Arkusze Google. Swoją pracę.
Idealne do tworzenia tabel, budżetu projektu, listy zadań. Dzięki Sheets możesz łatwo kontrolować wydatki, koszty czy monitorować postępy pracy nad projektem. Tak samo jak w przypadku dokumentów, możesz współpracować z innymi.
Formularze Google w czasie rzeczywistym.
Dzięki formularzom możesz tworzyć ankiety lub kwestionariusze, które pomogą Ci poznać potrzeby lokalnej społeczności. To świetny sposób, aby dowiedzieć się, jakie problemy chcą rozwiązać mieszkańcy, albo zebrać pomysły na projekt. Formularze automatycznie tworzą wykresy i zestawienia zebranych odpowiedzi, co ułatwia analizowanie z narzędzi Google.
Dlaczego warto korzystać wyników?
Możesz korzystać z tych narzędzi z dowolnego miejsca, gdzie jest internet i na różnych urządzeniach: komputer, tablet czy telefon. Narzędzia Google są idealne do pracy zespołowej. Każdy może wprowadzać zmiany i od razu je zobaczyć. Dzięki narzędziom Google łatwo zachować porządek w swoich materiałach, danych i dokumentach, co sprawia, że Twoje projekty są dobrze zorganizowane i łatwiejsze.
Dobra organizacja podczas do zarządzania.
Tworzenia projektu to podstawa sukcesu, ponieważ pomaga utrzymać porządek, zaoszczędzić czas i zwiększyć efektywność pracy. Korzystanie z narzędzi, które usprawniają i przyspieszają pracę, takich jak Google Documents, Sheets czy Forms, pozwala Ci skupić się na tym, co najważniejsze, na tworzeniu pomysłów, planowaniu i współpracy z zespołem. Dzięki takim narzędziom łatwo zarządzasz zadaniami i dokumentami w jednym miejscu. Współpracujesz z innymi w czasie rzeczywistym, bez tracenia czasu na przesyłanie plików. Zyskujesz kontrolę nad harmonogramem i budżetem, co pozwala lepiej planować kolejne kroki. Dobra organizacja sprawia, że cały proces staje się mniej stresujący i bardziej efektywny. Do dzieła!